W dzisiejszym odcinku za zadanie mam wejść do skarbca, wziąć lód i wygrać nim gierkę. Mam na wykonanie tego zadania 24 godziny, więc zobaczcie, jak mi poszło.
Dobra, widzowie, właśnie zacząłem swoją pierwszą giereczkę i zobaczymy, co w niej się wydarzy. Dobra, i w tym momencie wywalam wszystkie itemy, widzowie. Dobra, teraz tak, to wybieramy, chyba to. Serio, żadnej pompy nie będę miał przez całą gierkę? Bo tamtej nie mogę używać? No to bez pompy działamy. Dobra, to wezmę w takim razie jeszcze to. Oczywiście wiadomo, leczenia mogę używać jakiego chcę. Dobra, więc mamy pierwszy skarbiec, teraz musimy oczywiście wygrać z nim gierkę. Jak wygramy, mamy <laughs> challenge załatwiony. No właśnie widzę pierwszego przeciwnika. Zobaczymy, czy uda mi się go pokonać. Próbuję go tak z zaskoczenia wziąć. Nie wiem totalnie... O, jest. Zapomniałem, że nie mam tego. Pompy. Naprawdę, 75 HP mu zostawiłem. Kurde, że też tej pompy mi się nie udało dropnąć z tego skarbca. Dobra, widzowie, raczej mamy już całe zagrożenie wyeliminowane. I został nam tylko już boss i mamy, widzowie, dosłownie wszystko. Dobra, wywalam oczywiście te sprzęty. Bierzemy oczywiście to. Mamy pompę, mamy małe poty. O kurde. Mamy kolegów. Dobra, już nie mamy, żartowałem. Teraz tylko, widzowie, wygrać gierkę. Dobra, mieliśmy pierwszego typka tutaj. Jak widzieliście, nie był to jakiś bóg gry, ale mamy kolejnego. To już mocniejszy zawodnik. Dobra, nie żyje. Ale mamy kolejnego, który strzela gdzieś z daleka. Jakiś frajer. O kurde. No to niezły wypłuch. GG. Dobra, widzowie, właśnie lecę sobie do skarbca. Jakiś typek chyba jest, bo jest skarbiec otwarty. Dobra, dostał. Dobra, mamy go. Dobra, mamy tu Migana. No fajnie, jeszcze mam typa, no. Zarąbiście. Kurde, miałem i tak mało HP. No ale w sumie poleciałem na największą miejscówkę, więc nie ma się co dziwić. Lecimy, kurde, teraz na inną miejscówkę, bo wcześniej byłem radykalna rekreacja, a teraz jestem wirtualne wczasowisko. Kurde, ale te nazwy są popierdzielone, ja pierdzielę. Lecimy, kurde, i musimy ten skarbiec zdobyć, wyjść z niego i wygrać gierkę. Wtedy mamy challenge zaliczony, no i mogę przestać grać wtedy w Fortnite, więc no to jest to, o co nam chodzi, nie? Czyli jak najszybciej zakończyć grać w to gówno, bo szczerze myślę, że im dłużej gram, tym bardziej psycha mi siada. Dobra, z samą pompką go załatwiłem. Dobra, gdzie tu jest wejście do sejfu teraz? Ja chcę do sejfu iść. Gdzie tu się wchodzi? Halo? Gdzie tu jest zejście do cholery jasnej, no? O, może tu, może te drzwi. Nie no, to jest jakiś kibel. O, może tędy. I teraz robimy tak. Wywalam wszystkie itemy i wybieramy. Dobra, mamy dosyć spoko broń, ale musimy zdobyć jakąś pompę. Słyszałem strzały, czy komuś tutaj pomóc? Teraz nagle tam słyszę. <laughs> Dobra, wracamy się. Ej, gościu, gdzie ty jesteś? Frajerze, wyłaź na solówę, a nie. O jest, a to są boty, ja pierdzielę, dobra. Ty, mam jakiś safe.
Haha, widzowie, nie wiedziałem, że tu jest safe. Mamy dwa sejfy, widzowie. Ale łatwo, ty, nie wiedziałem, że tu jest safe jakiś. Dobra, to z niego oczywiście też możemy skorzystać. Muszę PM-a zdobyć jakiegoś, proszę, dajcie mi PM-a. A może tutaj wyleci jakiś zarąbisty. O to chodziło, o to chodziło, dobra. Dobra, dead. O, tutaj leżą jakieś itemy. Mamy typa. Dobra, nie żyje. O, tam się biją, widzę. Uuu, 31 w głowę. Ktoś strzela ode mnie z drugiej strony? Ale go zrobiłem, widzowie. Ale to była wymiana. Patrzcie teraz, co robię. Wow, ale go zrobiłem! Ja pierdzielę. Widzowie, to było to, czego potrzebowaliśmy od samego początku. Akcja normalnie stulecia. No jedna z lepszych. Sami zresztą widzieliście, jak to wyglądało. No zrobiłem go jak psa, nie? To było zbyt piękne. O kurde, teraz snajpę prawie dostałem. O, tam jest. O kurde, zostałem sam na sam z tym zrąbem. Chodź tu, gościu, chodź na solo. Dobra, widzowie. Czy może mi ta gra przestać lagować? Kurde, no musi mi lagować ta gra zasrana. Widzieliście, widzowie, jak mi to lagowało? Ja pierdzielę, już miałem prawie wygraną, nie? To nie, muszę od nowa, kuźwa, zaczynać. Jaka ta gra jest spierdolona, co to miało być? Nie, ja muszę zobaczyć powtórkę. Co jest z tym komputerem nie tak? Czemu mi nagle, gdy gościu zaczął się ze mną bić, to mi zaczęło tak w pizdę lagować, że nie widziałem w ogóle, co się dzieje. Widać to? Widać to, jak mnie lagowało! No, widzieliście, nie, to jest masakra jakaś, dobra, nie chce mi się w to grać nawet. Dobra, postanowiłem sobie, że nie mogę odpuścić po ostatniej akcji i poleciałem dosłownie na tą samą miejscówkę i właśnie dostaję w pierdziel. No fajnie, kolejny debil. Teraz wszystko działa, ale jak przyjdzie typ, to będzie katastrofa. O. Ojej, się opóźniłem. Ty śmieciu. Siema, kurwo! Widziałem, że ktoś mi plecy robi, ale nie wiedziałem, że aż tak. Śmieciuch walony. Co za śmietniki głupie. Się wzięli na mnie we dwóch i myślą, że są zajebiście, a ja tu sobie robię 100 HP teraz. I zaraz w nich wjeżdżam. Chodź tu, kurwa. Chodź tu, śmieciu. Dobrze ci tak! Leżysz, leżysz, frajerze. Po co sapałeś, gościu? Jak ty dostałeś lasera, chłopie, z tej broni i cię nie ma, nie? No to teraz się zacznie. Zostało nas trzech. Ten ma dead.
Znowu drugie miejsce, noż kurde, nie, no co to było? Drugi raz, drugie miejsce, nie, no nie chce mi się już grać w to, ja pierdzielę, no co to ma być? <laughs> Nie, no zobaczcie to, to jest po prostu śmiech na sali, nie? 200 tysięcy typa poleciało na tą samą miejscówkę. Dobra, giniesz. Dobra, nieważne, tej gierki nie było. Dobra widzowie, właśnie wchodzimy do skarbca, już kolejny raz, zobaczymy, czy tym razem cokolwiek on da. No dobra, co bierzemy? Oczywiście, że to. Dobra widzowie, i tak właśnie mamy itemy ze skarbca. No nie są one najlepsze, ale może tym razem nam się uda wygrać. Jak znowu będzie drugie miejsce, to ja nie wiem. Dobra, dead. Dobra, kolejny dead i jeszcze trzeci tam jest. Wow! Ale żeśmy to zrobili. Nie no, ja muszę im zatańczyć. Nie, no to jest niemożliwe, widzowie. Dobra widzowie, właśnie wchodzimy do skarbca. Mam nadzieję, że to już ostatni raz, kiedy widzę ten skarbiec zasrany, bo szczerze mam już dość. Co to było? Ej, no to jest niemożliwe. Ja od niego uciekam, widzowie. On jest jakiś nienormalny. On mi dał laser w 3 sekundy. Dobra widzowie, zostały już 4 osoby. No powiem wam tak, jest grubo na pewno, bo nie mam 100 HP, jak widzicie zresztą. Dobra widzowie, zdobyłem właśnie kartę. Dobra, wywalam itemy. Dobra, mam pompę, idealnie. Wieżyczkę sobie jeszcze weźmiemy w sumie. PMA muszę, PMA jakiegoś. Mamy PMA, dobra. Jest pięknie. Jak teraz będę miał drugie miejsce, to ja już obiecuję wam, widzowie, nie, że ja kończę ten challenge. Wow! Wow, widzieliście to, widzowie? Dobrze, że wziąłem snajpę. Wow! Wow, co tam się stało? A teraz nie mogę trafić, no świetnie, widzieliście to? Jeszcze mi fraga zabrał frajer. Dostał za 110, kolejny. Kolejny dostał. 110. Dobra, dead. Zostało nas, widzowie, trzech. Jeden gość jest gdzieś za mną. O, widzę go. Dobra, jest 1 na 1. Kurde, drugie miejsce, dobra widzowie, mi się nie chce w tą grać. Ja kończę ten challenge. To było chyba jakieś 24 godziny w skarbcu, nie? Ale zrąbałem tą ostatnią sytuację. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek w miarę wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej odcineczków, to wiecie oczywiście, co robić. Subskrypcja, łapeczka i będzie więcej takich odcineczków. No i co, dziękuję wam za oglądanie. Siema.